W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci ciekawostki z kultowego serialu Daleko od noszy. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał. Możesz także zostawić propozycję w komentarzu na kolejny odcinek. Grający małżeństwo Hanna Śleszyńska i Piotr Gąsowski byli też parą w prawdziwym życiu. Pojawiający się w kilku odcinkach konserwator Tępień jest postacią, która wcześniej pojawiła się w serialu Graczykowie. Zawsze kiedy na oddział jest wzywany psychiatra, grany przez Jana Jurewicza, jest on później wynoszony w kaftanie bezpieczeństwa z powodu ataku szału. Na drzwiach do sali operacyjnej wisi tabliczka z przekreślonym sierpem i młotem. Nad drzwiami do sali operacyjnej znajdują się tabliczki, które głoszą: nie zaglądać jak nam idzie oraz nie wołać siostry Basen, że jest do niej telefon. Dopiero od piątej serii zaczęto w serialu pokazywać ujęcia szpitala widzianego z zewnątrz. Zegar z kukułką wykorzystany w serialu jest tym samym zegarem, który można było wcześniej zobaczyć w serialu Graczykowie. Znajdował się w salonie Graczyków. Przed szpitalem stoi znak zakaz wjazdu z tabliczką głoszącą: nie dotyczy służb miejskich oraz pojazdu doktora Kidlera. Mimo że doktor Czesław Basen został zdegradowany do pozycji salowego, na jego miejsce nie przysłano innego lekarza. Na wszystkich drzwiach szpitala można zobaczyć tabliczki głoszące: ten zawias został naoliwiony przez Unię Europejską. W dwa tysiące dziesiątym zegar z kukułką został wymieniony na cyfrowy, jednak kukułka została. Telewizja Polsat zdecydowała się nie wyemitować odcinka Jeden Dzień Demokracji, w związku z tym, że miał być wyświetlany w przeddzień wyborów, a krytycznie i ironicznie odnosił się do systemu wyborczego, ukazując jego liczne wady. Charakter granego przez Pawła Wawrzeckiego, doktora Kidlera, jest bardzo podobny do charakteru znanego z serialu Graczykowie Buły, granego przez tego samego aktora. W trakcie emisji serialu na jego oficjalnej stronie można było przeczytać blog siostry Basen, na którym dzieliła się ona swoimi spostrzeżeniami na temat sytuacji w szpitalu. Odcinek Więzy rodzinne nie został wyemitowany wraz z pozostałymi odcinkami sezonu, ponieważ jeszcze przed jego emisją Polsat zrezygnował z produkcji nowych odcinków. Nazwisko doktora Kidlera jest nawiązaniem do głównego bohatera amerykańskiego serialu doktor Kildare. Nazwisko doktora Łubicza jest nawiązaniem do doktora Pawła Lubicza z serialu Klan. Nazwisko siostry S jest nawiązaniem do nazwisk ocenzurowanych drogą sądową. Natomiast nazwisko doktora Wstrząsa i Basena nawiązują do terminologii medycznej związanej ze szpitalem. Tytuł serialu jest żartobliwą grą słów nawiązującą do popularnego serialu telewizji polskiej Daleko od szosy. Ordynator Łubicz jest szefem całego szpitala, chociaż jako ordynator powinien rządzić wyłącznie jednym oddziałem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Do usłyszenia w następnym filmie.